Cześć. Nie będzie odcinków już co tydzień, niestety nie wiem, co będzie z kanałem. Dostałam bana na stałe znowu na drugie konto, bo przeczytałam, bo chciałam się dowiedzieć, co się znowu stało. To ta, nie wiem, jak się czyta po angielsku, Helle czy jakoś tak, no odpisała mi tak. Hej, na tym koncie zrobiony zostało zwrot dokonano opłaty bez naszej zgody. A dokładnie takie 4 zwroty, dlatego konto zostało automatycznie zablokowane. To konto nie zostanie już w ogóle odblokowane niestety. Jeśli jest jeszcze ci mogła pomóc, skontaktuj się proszę ze mną. Nie wiem, jak u was jest, bo ta osoba, bo jak ja byłam na Facebooku, pomogła jednej osobie. Przywrócili jej konto. Powiem wam tak. Ja nic takiego nie wycofałam. W ogóle ja mam SMS-y premium włączone. Wtedy miałem SMS-y premium wyłączone, dlatego nie doszło. Ale nie da się czegoś wycofać, jak nic nie doszło. Nie wiem. Stawcie się za mną, bo naprawdę ja trzeciego konta nie założę, bo mi nie stać po prostu na to. A nie będę kolegi też brać konto, bo to jest jego konto, jest to obce konto, ja nie będę też grać na jego koncie. I bym musiała wszystko od nowa robić. Musiałabym od nowa znowu mieć startowca, od nowa musiałabym mieć... Nie, nie, nie. Po prostu pomóżcie mi, bo tam ma znowu lifetimer i ja nie odpuszczę. Tą kobietę trzeba zwolnić, bo ta w ogóle ona nie pomaga ludziom i nie sprawdzi dokładnie, o co chodzi. Ja 4 dni temu żadnej transakcji nie robiłam. Ja tylko kupowałam Starcoinsy podwójne. A oni mają cały czas jakiś problem, jakieś bagno. Proszę, pomóżcie mi. Będę wdzięczna, bo ja nie chcę się z wami rozstawać, naprawdę. Dzisiaj będzie live z Magdą o 13. Magdalenka sso i ona poruszy ten temat. Bądźcie też na tym live, błagam was. Nie zrobię live'a bez konta, trudno, nie wiem. Po prostu ja nie chcę za wami tęsknić, ale będę tęskniła, bo się do was przywiązałam, no. Jest mi bardzo smutno, się rozpłakałam wczoraj, no i co ja mam zrobić? No, będzie też koniec z YouTube'em, bo po co mi YouTube, jak nie mam konta, no po co mi? Jakoś na Alicji, kurde, takich problemów nie robią, nie wiem. A już dużo wydałam na te drugie konto, jest mi naprawdę żal. Trzymajcie się, do następnego. Nie wiem, czy następnego. Nie wiem.